Jeredren Schotten generalnie dobren Schotten gemachen.
Potwierdzonko.
Czekajcie, czy...
Dziękuję ci, nieznajomy, za odwrócenie jego uwagi.
O.
Całymi dniami czekałem na taką okazję. Czy mógłbyś może... Alistair? To ty? Pocałuj mnie w dupę.
Kim ty? Zaraz.
Przepraszam.
Ja cię znam. Obawiam się, że nie pamiętam, jak się nazywasz.
Jestem Riordan, starszy strażnik z Jade.
Jeszcze Riordan.
Lecz urodzony i wychowany w Wysokorzu. Cieszę się, że jestem w domu. Jestem biedakiem.
Ale scena. Jak z Titanica. Dobra, udało się. Myk. Nice. Rozczaszkanie. Jaki Jarosław? <laughs> O nie! Ty debilu. Jezu, Jarek to jest po prostu geniusz. <laughs> Nóż w głowę sobie wbił, drugi w serce. Essa, wariacie. <laughs> Nie mogę z niego. Jakieś lalki porozrzucane.
Czy mnie słyszysz, Sir Wilhelmie, Sir Wilhelmie? Ja spadam, Sir Wilhelmie, Sir Wilhelmie, dzisiaj.
Czemu to <laughs> Czy to jest duch wagona?
Jestem damą, Sir Wilhelmie, Sir Wilhelmie.
Żeby nie było. Nie strasz mnie, w tle to nie było za mądre, no.
Tak?
Gdzie jest mój monsterek?
O, czekaj, bo mnie zaatakowali bandyci, muszę walczyć. Ale patrz, naprawdę, patrz jak napierdzielają.
Oczywiście.
Wiktoria, nie mogę teraz, naprawdę, muszę się bardzo mocno skupić, to jest walka taktyczna. Co mówisz? Nie słyszę, bo strasznie napierdzielają. Ej, ta gra jest naprawdę głośno. Myk. Zabij go.
Czy to zawsze musi się kończyć zabijaniem?
Jeszcze tych łuczników zabijcie. O Jezu, nie! Poginęliśmy, halo, pułapka. Pannica, weź to ratuj tutaj. Teraz się okaże, że już zrąbałem.
Możliwe, że zmuszeni będziemy zaufać Anorze.
Wagon ten twój kolega Jarek to jednak pizda jedna, Archi kumplów współczuję, kurwa, ale miałem historię.
Królowa cieszy się wielkim poważaniem. Jeśli Logenowi uda się obarczyć mnie winą za jej śmierć, nie jestem pewien, czy możemy sobie pozwolić na to ryzyko.
W autobusie dziś mnie zaczepia jakaś stara baba i zaczyna drzeć ryja o jakimś pociągu, a ja na to chuj 6 złotych.
<laughs> O nie. Bo powiedz coś jeszcze. Co było dalej? Co ona ci odpowiedziała na to?
Jesteśmy sami, więc na prywatność nie można liczyć, ale jak chcesz, to pytaj.
Stara baba o ty kurwa wagonie, pytasz Archi co ja na to, ja na to wagon kurwa chuj 3 złote 5 złotych.
O nie. Stara baba się odezwała z autobusu. Co na to kierowca? Kurczę, rozdzielał ich czy co? <laughs> O.
O, mam tego...
Kierowca z autobusu kurwa, jak to zobaczyłem, na myśl przyszła mi tylko jedna rzecz. Kurwa, myślałem o pączkach z marmoladą, ale jednak wykrzyczałem słowa rozpaczy wagon kurwa chuj 3 złote 5 złotych.
Jest. To jest już taka plaga, że masakra. Nie, ale to nie mam teraz o co zapytać, bo już wszystko zostało powiedziane. Dobra, okej, kierowca autobusu wykrzyczał te słowa. No to co na to w takim wypadku ogólnie wszyscy inni podróżujący autobusem? Nagle jadą autobusem, a autobus się zatrzymuje albo nie i słyszą takie słowa od kierowcy. I co na to?
Lecz możemy przejść do zalotów, jeśli chcesz.
No to przejdźmy.
<laughs> Kontynuujmy więc, a ja się zastanowię nad rymem.
Pasażerowie z autobusu kurwa po ostrym jaranku zaczęliśmy śpiewać jakąś dziwnie znaną nam piosenkę o tytule jakże kurwa, kurwa wyśmienitym wagon kurwa chuj to styl życia i kurwa bycia 3 złote 5 złotych.
Wszyscy naraz. Co? Co to za piosenka? Nie znam. Ja nie znaję. Nie znam tej piosenki. Proszę mi całość tej piosenki teraz tutaj. Lyrics na ekranie, żeby poleciał. Niech mi to ktoś zaśpiewa. Na świecie mniejszość będzie tych takich, powiedzmy... Nie, to ja, ale też żeby nie było, ja nie mówię o jakichś tam nie wiadomo jakich naukowcach od razu. Mówię o takiej skrajnej patologii właśnie, debilizmie. Że tego jest bardzo dużo. Na przykład ja jestem teraz debilem, bo nie wiem jak to tam zestrzel jej kajdany. Nie no, to by było totalnie bez sensu, jeżeli to jest... Nie no, przecież ją zabiję po prostu. Nie, <laughs> chińskie, nie, nie. Przecież... Zabijam cię, nie no, dobra. Serio. Z shotguna w ogóle to weszło, nie? Strzelę z wyrzutni, pewnie też by pomogło. Okej.
Use this.
Serio? To już mam. Powinien mieć teraz dwa. <laughs> Jak to przeleciało obok? To jest niesamowite, to jest nieprawdopodobne. Wiedźmin 3 upadek kanału. O kurde, sarna. No, jak się zatrzymała Franca. Uwaga, jak w tym. Hunter coś tam, jest taka Call of the Wild. Pyk. To jest sztuczna. <laughs> O nie! Jezus, jakie głupie. Nie, zostawcie to. O Jezu. Proszę zabrać sobie.
<laughs> Proszę na obiad, Sarek. No serio! Takie przywitanie. Dobra, zdech. Nie. Pomoc. Nie mogę nic zrobić. Prawy trzymam. Nie, nie mogę jeszcze przycelować. Przycelował mi w lewy dolny róg gdzieś. Nie działa. Okej, wstał.
W końcu musiał nadejść ten dzień.
No co to za...
Tym razem to nawet nie jest mag.
Wow! Jarek! Kurde! <laughs> Jarek Peniola wyciągnął. Zaraz, jak wagon? Co to jest za wagon tutaj? 40... What? Halo? Aha. <laughs> To jaki spoiler w ogóle?
Wagon kurwa chuj 3 złote 5 złotych.
Okej. No, 3 złote, 5 złotych, dokładnie. Nie da się wchodzić po tych schodach w ogóle, no. <laughs> Pomocy. Ktoś to tetował? Piwo. Bjorn, <laughs> o nie! O nie, postać samego Bjorna jest w grze. O nie, to jest prawdziwy Bjorn Pankrac. Ale gdzie ma amulet śniącego? No nie.
Ej, ja trochę w szoku jestem. Nie spodziewałem się tego.
Jest chyba elfką albo jest niska. Męski towarzysz. Kobieca towarzyszka. Dobra, weźmiemy sobie elfkę na koniec.
Doskonale. Tędy, kochasiu.
O, <laughs> już nie udawaj zdziwionego.
No jak mam nie udawać zdziwionego? No przecież to była kobieta. <laughs> Jeszcze była podpisana jak kobieta. Dobra, luz. Fajny ogon. Super. No weź ten ogon z kamery. <laughs> Za typ. Wiktoria, wolałabyś się dowiedzieć, że nie żyje, czy że żyje, ale się już nigdy nie spotkamy?
Wolałabym wiedzieć, czy wypiłeś mojego Monstera.
O kurde, ale mnie atakują.
Jeszcze raz.
O Jezu, kiedy to było? Przecież wiesz, że to kiedy jest data ważności?
Ale no...
To już trzeba było wypić, no.
Data ważności?
Przecież ty nie pijesz takich rzeczy, kobieto.
No ale sobie kupiłam na smaka, że jak mnie kiedyś znajdzie, to sobie wezmę.
No i naszło cię akurat dzisiaj, akurat teraz.
W sumie nie, w sumie...
To se wypij mojego, no.
Nie, bo twój jest cukrowy.
No tak nie mam żadnego tak naprawdę. Miałaś powiedzieć, że nie ma, a ja miałem ci odpowiedzieć, to se kup. I wypij mi wtedy.
Altunsza. Obyś odnalazł drogę w ciemności.
Poszedł. I spadochron to... Nie, dupa. Dawaj tam. Halo, pomocy. Siup. <laughs> No nie, no paruwo. Co? Aha. Serio? O kurde.
Chciałem zapytać o to, co zamierzasz zrobić ze mną, gdy skończy się to zamieszanie. Z czystej ciekawości.
Zamierzam cię wychędożyć. Ah. Po tym jak cię zgwałcę O nie! Nie! <laughs> Nie! To jest wszystko realne. Tylko nie to. Nie! Wykrakałeś to jak? Masakra.
If I were a rich man, yabba-dibba-dibba-dibba-dibba-dibba-dibba-dum. All day long I biddy biddy bum. If I were a wealthy man, I wouldn't have to work hard. Yabba-dibba-dibba-dibba-dibba-dibba-dum. If I were a bitty bitty rich, idle diddle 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 man.